Kochani, dzisiaj będziemy pobierać nasiona pomidora i mamy tutaj takiego pomidorka ze starej odmiany. Nie wiemy, co to jest za pomidor, ale jest pyszny i ten owoc jest już bardzo, bardzo miękki. Tu już ma takie aż ślady od ciągłego sprawdzania, czy już, czy już. Więc tego jednego pomidora zerwiemy. Zawsze taki pomidor powinien być zdrowy. On tutaj ma takie pęknięcie, ale to akurat temu nie szkodzi. Nie ma żadnych śladów jakiejś tak zwanej infekcji czy czegoś. No i oczywiście możemy zrobić to w dowolny sposób, czyli po prostu włożyć kawałek pomidora do ziemi. Ale jeżeli chcemy mieć nasiona, na przykład na wymianę albo nasiona, które chcemy, żeby one nam przetrwały na przykład przez dłuższy czas, przez kilka lat, no to powinniśmy pobrać te nasiona właściwie. I możemy zrobić to na trzy sposoby. Zaczynamy tak samo zawsze, to znaczy przekrawamy pomidorka na pół. I teraz trzeba będzie po prostu do tej miseczki, o, zobaczcie, wycisnąć ten cały sok, który zawiera mnóstwo nasion. Z każdego nasionka może być wspaniały pomidor później,
Krzak.
wspaniały krzak pomidora później. Tu możemy sobie pomóc łyżeczką, właśnie wybrać te pojedyncze nasionka. Tu już mamy miąższ i skórę. I jak znam mojego męża, tu już nie ma nasion.
Mhm. Się nie mogę doczekać.
Tak, to on zaraz te resztki zje.
W tamtym roku ten pomidor był przepyszny. Chyba nigdy w życiu nie jadłem tak pysznego pomidora.
Chyba że w dzieciństwie, prawda?
Może w dzieciństwie, tak.
Bo my akurat jesteśmy z tego pokolenia, że pamiętamy ten wspaniały smak starych pomidorów. O, tu jeszcze są nasionka. Dobrze, ale widzicie, znowu zaraz będę musiała iść po ręcznik, żeby wytrzeć sobie ręce, bo tego nie wzięłam. Dobra. I z takiego jednego owocu mamy sporo nasion. No, spróbuj. A ja spróbuję ten kawałek. No i to jest pomidor.
Prawdziwy pomidor.
No właśnie, dobrze. Idę teraz po ręcznik, zaraz wrócę. Tu jest jeszcze jedno drogocenne nasionko. Od razu przyniosę to <laughs> jako akcesoria. Już tu widzę, że to można będzie zjeść. Dobrze, i teraz co jest ważne? Ważne jest to, że każde takie nasionko pomidorowe jest otoczone takim jakby żelem i ten żel utrudnia kiełkowanie. To jest bardzo ważne, że on jest, dlatego że jeżeli nasiona są jeszcze w pomidorze, to są w takim środowisku, które wymusiłoby kiełkowanie normalnie, bo jest wilgotno i ciepło i nasiona lubią wilgoć i ciepło do kiełkowania. Dzięki temu, że właśnie jest w tej takiej otoczce, nazwijmy ją żelowej, to to utrudnia, czy nawet w pomidorze uniemożliwia kiełkowanie. Jeżeli teraz wybierzemy metodę, w której pozyskiwania nasion, w której nie usuwamy tej otoczki żelowej, to musimy pamiętać o tym, że te nasiona będą kiełkowały o wiele dłużej, aniżeli bez otoczki. Czyli jeżeli na przykład mielibyście swoje nasiona pomidorów zasuszone z taką otoczką żelową, to one mogą nawet do miesiąca potrzebować czasu, żeby wykiełkować. Pamiętajcie o tym, bo nieraz słyszałam, że ktoś jest na przykład niecierpliwy, czy nie wie o tym i po prostu mówi, z moich nasion nic nie wykiełkowało. I teraz pokażę Wam taką metodę, którą ja zastosowałam w zeszłym roku. To jest właśnie pozyskiwanie nasion bez usuwania tej otoczki żelowej. Tutaj mam kawałki pomidorków, czyli na papierze toaletowym, jak na takiej taśmie, rozkładamy. Ja to pokażę, ale nie będę tego robić dużo, bo mi jest szkoda w ten sposób to robić w tym roku, ale jest to dopuszczalne, tak? Też o. Bierzemy kawałek, to nasionko pomidora razem z miąższem. Tutaj jest ta otoczka i co kawałek, co jakiś czas, co jakąś przestrzeń w zasadzie, kładziemy nasionko i pozostawiamy to do wyschnięcia. Kiedy to jest dobrze wyschnięte, tak jak to widać tutaj, to możemy to do przechowywania po prostu zwinąć i trzymać w suchym, ciemnym miejscu albo w jakiejś torebce, tak jak ja trzymam w torebce papierowej, albo w słoiczku, a później po prostu, kiedy przychodzi czas sadzenia, to odrywamy taki kawałek razem z tym papierem toaletowym i wkładamy to do doniczki i z tego za jakiś czas wykiełkuje rozsada. To jest pierwszy sposób, czyli na papierze toaletowym. I musimy pamiętać o tym, że to nasionko, jeżeli wyschnie na papierze toaletowym, to ten miąższ i ta otoczka wtopi się w ten papier, więc nie odrywamy tego, tylko wkładamy po prostu z tym papierem do ziemi. To będzie widać, kiedy jest to suche. Można też zrobić tak, że tylko akurat tego nie mam już, bo wykorzystałam w tym roku, że zamiast właśnie kłaść pojedyncze nasionka, to można pomidora pokroić w plastry i taki plaster ułożyć co jakąś odległość na papierze toaletowym i wtedy będziemy mieć kółko, plasterek pomidora, w którym będzie więcej nasion. I wtedy nożyczkami sobie po prostu razem z tym papierem wytniemy nasionko i włożymy do ziemi i to po prostu wykiełkuje. Dobrze, czyli do tej metody potrzebujemy papier toaletowy, na którym nasionka się przyklejają.
To jest pierwszy sposób. Poszczególne nasionka wyizolowane na papierze lub też drugi sposób, całe plastry również wysuszone na papierze. Trzeci sposób, który ja będę właśnie w tym roku pozyskiwać tym sposobem nasiona pomidora, polega na tym, że przeprowadzimy proces takiej krótkiej fermentacji, którego celem będzie właśnie usunięcie tej otoczki żelowej. Wtedy nasiona pomidora będą sypkie, bo nie możemy nigdy dopuścić do posklejania nasion i będą wyglądały tak jak nasiona, które po prostu kupujemy. Teraz w tym celu będzie nam potrzebny słoik i woda. I taki właśnie, można by powiedzieć, soczek pomidorowy przelewamy do słoiczka. To są bardzo proste sposoby, więc jeżeli macie pomidory, które Wam smakują, bo to jest podstawa, żebyśmy pobierali nasiona z pomidorów, które nam po prostu smakują, to róbcie to, bo możemy sami produkować nasiona i mieć tę pewność, że za każdym razem będą to nasiona dające nam takie same pomidory, tak samo smaczne. Do tego nadają się oczywiście najbardziej nasiona ze starych odmian. Ta odmiana pomidora ma kilkadziesiąt lat i przekazywana z pokolenia na pokolenie zgubiła swoją nazwę. Nie wiemy, co to jest za pomidor. Takie nasiona z miąższem i z tą otoczką zalewamy po prostu zwykłą wodą. To może być woda przegotowana, a może być po prostu taka woda z kranu, jak kto chce. I możemy lekko przymknąć ten słoiczek. I teraz nasiona w tej wodzie powinny stać od 3 do 5 dni w cieple. Codziennie mieszamy przez te 3 do 5 dni. Ja to zrobię w 4, czyli nasiona będą w tej wodzie stały 4 dni. Zobaczcie, ta woda teraz jest taka różowawa i widać pływające nasiona. W ciągu tych 4 dni, kiedy tylko mieszamy, tutaj niektóre nasiona już opadły, a niektóre nasiona pływają dalej po powierzchni. Nasiona, które nadają się do siewu, opadną na dno w ciągu tych 4 dni.
Po 4 dniach, to też pokażemy w kolejnym filmiku, teraz powiem, że po tych 4 dniach nasiona, które nadal pływają na powierzchni, trzeba będzie przed odcedzeniem tego po prostu usunąć i wyrzucić, bo będziemy pracować dalej z nasionami tylko, które opadły. Za 4 dni odcedzimy to przez sitko i nalejemy świeżej wody. Czyli tak, 4 dni stoi w tym i tylko mieszamy. Piątego dnia usuwamy nasiona, które pływają po powierzchni, wylewamy wodę, odcedzamy to przez sitko, dolewamy świeżej wody i wtedy kilka razy dziennie po prostu potrząsamy, żeby ta siła uderzającej wody odkleiła od tych naszych nasionek pozostałości miąższu i tego żelu. To, że te nasiona stoją właśnie w wodzie przez 4 dni w cieple, to jest taki proces wstępny fermentacji, który tę otoczkę żelową usunie. I tak postępujemy każdego dnia, że wlewamy świeżą wodę, potrząsamy, kolejnego dnia odlewamy wodę, wlewamy świeżą, potrząsamy, woda będzie coraz jaśniejsza. Odlewamy, wlewamy świeżą wodę, potrząsamy i tak postępujemy tyle dni, aż w końcu ta woda będzie koloru wody. Czyli nie będzie tutaj żadnych śladów ani miąższu, ani soku, ani tego żelu. Potem, kiedy już woda będzie klarowna i czysta, wszystkie nasionka poddamy suszeniu i wtedy suszyć będziemy najlepiej na papierze do pieczenia albo na talerzyku. I to będzie taka praca bardzo precyzyjna, bo nasiono nie będzie mogło przylegać do nasiona, bo nasiona sklejone nie nadają się do tego, żeby je sadzić. Czyli porozkładamy nasionka. Ja konkretnie to zrobię na papierze do pieczenia, na pewno nie na ręczniku papierowym, ani nie na papierze toaletowym, ponieważ to spowoduje, że nasiona nam się przylepią do tego papieru, a do papieru do pieczenia albo do talerzyka nie. I będziemy mogli te nasiona po kilku dniach po prostu zgarnąć I kiedy one będą suche, to będziemy wsypywać je do słoiczka i będziemy trzymać w słoiczku zamknięte, w ciemnym i chłodniejszym już wtedy pomieszczeniu. A jak przyjdzie czas spotkań, na których bardzo chętnie Was poznamy, spotkań, na których będziemy wymieniali się nasionami, to wtedy poporcjujemy sobie w małe woreczki i będziemy się tymi nasionami wymieniać. Jeżeli znamy odmianę pomidora, to warto jest taki słoiczek okleić, nie ufając swojej pamięci za bardzo, bo dzisiaj nam się wydaje, że my pamiętamy, ale za 2 tygodnie nie będziemy już pamiętać, co to jest za odmiana, więc opisujemy taki słoiczek, co to jest za odmiana, zwłaszcza jeżeli na przykład pozyskujemy nasiona z różnych odmian. I wydaje mi się, że my, oprócz tej starej odmiany o nieznanej nazwie, tego pomidora weterana, to również przygotujemy sobie nasiona z pomidora tego wysokiego, prawda, kochanie? Bo to jest ten pomidor, który nam bardzo smakuje i zaraz poszukam takiego odpowiedniego egzemplarza i z niego zrobię nasiona. A teraz idę po drugiego pomidorka i do tej wody pomidorowej dołożę kolejne nasiona. Tak więc, kochani, pozyskiwanie własnych nasion nie jest trudne. Róbmy to. Budujmy swoją społeczność osób, ludzi, które dbają o to największe dobro, jakim są nasiona, bo gleba, nasze złoto, nasz skarb, plus nasiona, nasz drugi skarb czy złoto, zapewnią nam dostatek. Dzięki glebie, dbałości o glebę i dzięki pielęgnacji tych nasion, które dadzą nam w przyszłości wspaniałe rośliny, a te z kolei wydadzą owoce, które uwielbiamy, zapewnimy sobie nie tylko przyjemność w jedzeniu tych pysznych owoców czy warzyw, ale również zapewnimy czy zadbamy o to, żeby te rośliny niemodyfikowane jak najdłużej przetrwały i były przekazywane z rąk do rąk, z pokolenia na pokolenie.